Zdjęcie przedstawia moment morderstwa kobiety. W roku 1982 fotografię znaleziono w śmietniku za restauracją w Georgii. FBI uznało, że zdjęcie jest prawdziwe. Sprawa do dziś nie została rozwiązana. Czy numer telefonu może być przeklęty? Okazuje się, że tak. Każdy właściciel tego numeru w ciągu 10 lat zaraz umierał. Numer w końcu został zawieszony. Pewne małżeństwo zainstalowało w swoim gospodarstwie kamerę. Oto co zobaczyli na jednej z klatek po odtworzeniu materiału. Najstraszniejsze zdjęcie rodzinne, jakie kiedykolwiek zostało wykonane. Najbardziej przerażającym faktem jest to, że osoby uwiecznione na zdjęciu są. martwe. Seryjna morderczyni Leonarda Cianciuli znana była z tego, że swoje ofiary przerabiała w ciasteczka, które następnie podawała swoim gościom. Ma ktoś ochotę na ciasteczko? Autor tego zdjęcia robił przypadkowe zdjęcie swojej mamie, gdy w pewnym momencie materiał przebrał dziwny kształt. 35-letni Derek Ward uciął głowę swojej matce i wyszedł z nią na ulicę w Halloween. Chodził od domu do domu w przebraniu, mówiąc: cukierek czy psikus? Sąsiedzi nawet nie zareagowali, bo myśleli, że to żart z okazji Halloween. Pewien chłopiec wręczył zdjęcie swojemu opiekunowi, mówiąc, że tak wygląda kobieta, która codziennie śledzi go w drodze do domu. Jedyny dom, który w 2008 roku ocalał po przejściu huraganu Ike. Podobno 20 lat temu przeprowadzano w nim egzorcyzmy. Ta mała płacząca dziewczynka nie chciała być fotografowana, gdyż stwierdziła, że przeraża ją mały chłopiec. Matka zbagatelizowała jej płacz i dopiero później, spoglądając na to zdjęcie, odkryła przerażającą prawdę. Na zdjęciu satelitarnym Google Earth widać tereny okalające lotnisko Bristol Filton w Wielkiej Brytanii i zauważono na nim tajemniczą sylwetkę. Postać stoi na gruzach jednego z domów, który należał do wioski zrównanej z ziemią w celu pozyskania terenów pod budowę lotniska. Postać zauważyła Fiona Powell. Bosse ślady był w opuszczonym reaktorze nuklearnym.